Witam. Dzisiaj poruszymy sprawę jednego komentarza. Oczywiście jest ich więcej, ale dzisiaj rano zaintrygował mnie jeden komentarz. Rano zobaczyłem. Pan Jacek B. pyta. Przedstawimy ten komentarz w całości. I teraz tak. Pan Jacek B. pisze. Już od dłuższego czasu oglądam filmy na temat buforu, na temat kotłów firmy Atmos, bo przymierzam się do wymiany źródła ogrzewania i zastanawiam się, jaki model wybrać. Zamierzam palić głównie drewnem, ale czasami dorzucić trochę węgla kamiennego. Czy niebieski Atmos dobrze się sprawdza przy paleniu drewnem? Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za rzeczowe testy. Czyli jeśli pan Jacek yy, dziękuję mi za rzeczowe testy, to znaczy, że ogląda testy, które robię. Pokazywałem przede wszystkim w swoim testach, że węgiel, był węgiel kamienny, był węgiel brunatny, było drewno bukowe, było sosnowe. Czyli w tym kotle A C dwadzieścia pięć S, w kotle, który jest yy, przede wszystkim do węgla kamiennego, brykietów, węgla brunatnego i paliwo zastępcze jest yy, drewno, można palić w tym kotle wszystko. No i właśnie chodzi o to, że ja paląc przede wszystkim węglem kamiennym, jeden, taki jest zalecany, yy, chodzi o to, że ja węglem yy, załaduję jeden zasyp około dwudziestu dwóch kilogramów, tak ostatnio na teście wychodziło, żeby zagrzać bufory. Natomiast przy testach yy, świerkowo-sosnowych wychodziło to dwa trzy załadunki. Yy, I po prostu też to wystarczy. Więc można palić. I teraz z racji tego, że posiadam bu- bufory, nie muszę utrzymywać tego kotła w trakcie, yy, cały czas palić na niskich temperaturach, tylko kocioł jest przystosowany do wysokich temperatur. Ten kocioł wymaga minimum osiemdziesiąt stopni pracy kotła i w ten czas jest jego prawdziwa efektywność. Nie można wrzucać po dwa klocuszki, po trzy, żeby coś się tam tliło i coś oddawało, dlatego że spalanie tego jest po prostu nieefektywne, mało wydajne i nie, nie ma sensu po prostu wrzucać coś, co nie oddaje nam po prostu energii. Dlatego trzeba ładować cały kocioł do pełna. Najlepiej tak jest. No można tam czasami, nie, nie mówię, że tylko i wyłącznie do pełna, no ale lepiej jest. No i właśnie wczoraj z racji tego, że temperatury jeszcze miałem plusowe, ale już z bliskie zeru, nie mogłem utrzymać tego kotłu, nie mogłem utrzymać ogrzewania w domu do yy, dwóch dób. Jedna doba to było za dużo, dwie doby to było za mało. Yy, no i, i po prostu wczoraj obserwując temperaturę, była tak jak w tej chwili obecnie, jest godzina dziewiąta rano, też było sześćdziesiąt na górze, czterdzieści na dole, była godzina już szesnasta, więc wrzucenie dwóch łopatek węgla do tego kotła skończyłoby się tym, że to, to takie nieefektywne palenie, więc na takie wypadki właśnie stosuję drewno. I w ten czas po prostu drewno pomaga mi wprowadzić ten kocioł. I wczoraj właśnie takie coś zrobiłem. Przepaliłem to sobie spokojnie drewnem sosnowym. I proszę, taki jest efekt, że kocioł nie dusił się, nie smaliło się. Wszystko jest dobrze, ładnie to wygląda. Ilość popiołu, to każdy, kto pali drewnem, wie, że popiołu nie ma. Przy węglu jest tro, troszkę inaczej. No i teraz, czy węgiel, czy drewno? Powiem tak. Każdy, kto chce, niech se montuje, co mu się żywnie podoba. Ma dostęp do drewna, niech montuje drewno. Jeśli chce węgiel, niech se montuje węgiel. Oczywiście ja swój kocioł polecam, nie namawiam, tylko polecam z tego względu, że widać, że drewno też spokojnie tu można palić. Atmos tak to ciekawie przemyślał, że można po prostu paliwa zastępcze stosować. No i teraz właśnie wracając do tego, czy tu się pali dobrze drewnem. Tak, pali się dobrze drewnem, tylko że jest jedno ale. Pan Jacek zapytał, czy kocioł taki, czy taki, bo chce zmienić yy, ogrzewanie. I teraz do pana Jacka mam tylko jedną uwagę.
Może pan zmienić kocioł? Nie wiem, co, co pan tam ma w domu, ale przypuśćmy, załóżmy, że jest to y, zwykły, tradycyjny kopciuch. I teraz tego kopciucha, y, a czyli montując taki kocioł Atmosa, a mając ko-, kopciucha, po prostu nic to nie zmieni w naszym ogrzewaniu, dopóki nie zastosujemy buforów. Najważniejszą rzeczą przy montażu takich wysokosprawnościowych kotłów jest właśnie bufor, który odbiera po prostu ciepło. Dlatego, że nawet tak ja miałem kiedyś przed modernizacją, miałem takiego Atmo, Atmosa, te, ten sam model, tylko że starszy z dwa tysiące piątego roku. On pracował na niskich temperaturach, maksymalnie do sześćdziesięciu stopni. To spowodowało jego zakwaszenie, zepsucie, po prostu komin też się zaklejał strasznie i po prostu postanowiłem zrobić modernizację. Zamontowałem te dwa bufory, suma, suma półtorej tysiąca litrów. No i to daje mi teraz komfort taki, że jest to po prostu bardziej wydajne ogrzewanie. Łatwiej utrzymać temperaturę w domu, bo ustalam sobie temperaturę na zaworze trzy D taką, jaką chcę. W chwili obecnej jest to trzydzieści trzy stopnie, przy minus siedmiu stopniach na zewnątrz. No i po prostu montując kocioł, a czyli kocioł pracujący bez, bez tych buforów, nie, do, do, doprowadził się do uszkodzenia. I po modernizacji kotłowni stwierdziłem, że już wszystko na tyle dobrze pracuje, a kocioł niestety już przestał domagać, więc postanowiłem po prostu tylko wymienić sam kociołek. No i w tej chwili przy tym nowym kotle, który pracuje trzeci sezon, wszystko jest dobrze, nic się nie dzieje, komina nie czyszczę, nie zaglądam do komina, to znaczy czasami zaglądam tak po prostu dla własnej ciekawości, ale widzę, że nawet nie muszę wzywać kominiarza, nie, nie muszę wcale tam czyścić jego specjalnie, tylko po prostu z wyczystki, którą mam za kotłem, wyciągam sobie popiół. O, i na przykład ostatnio przed testem yy, węgla brunatnego, wiedząc o tym, bo też kiedyś paliłem, wziąłem sobie wszystko, powyczyszczałem, tam wyrzucałem, żeby sprawdzić faktycznie, ile tego popiołu będzie. No i teraz mogę pokazać od czasu, to tam nie wiem, trzy tygodnie minęło, cztery. Taka ilość jest w wyczystce, to są dwie szufelki popiołu. Tu znowu możemy zajrzeć do komina. Tu też się nic nie dzieje.
Także z mojej strony jest tylko tyle, że jeśli ktoś myśli o zmianie źródła ogrzewania i myśli, że oglądając filmy o Atmosach, o Blaze czy innych wynalazkach poprawi sprawność swojego ogrzew- palenia tylko dlatego, że zmieni kocioł, no to jest w błędzie. Dopóki nie zamontujemy buforów, które yy, będą odbierać na bieżąco temperaturę i to wysoką temperaturę, yy, po prostu nawet najlepszy kocioł, Mercedesy z kotłów yy, różnego typu, wszystko to nie będzie zdawało egzaminu. Więc po co, po co mówić, że na starym kopciuchu lepiej to pracowało, a na nowym, który ma piątą klasę i takie różne cuda niewidy, yy, pracuje to gorzej. Ja uważam, że nawet kopciuch, stary kopciuch, który nie nadaje się do wyrzucenia, jeśli podłączymy pod niego bufory i damy ograniczenie temperatury powrotu minimum sześćdziesiąt stopni, do tego i w kopciuchu będziemy palić od góry, to na pewno też to będzie dawało dobry efekt. Także panie Jacku i cała reszta, która jest po prostu zainteresowana zmianą źródła ciepła, proszę najpierw przemyśleć sprawę montażu buforów. Jeśli posiadamy już bufory, a chodzi tylko o zmianę kotła, no to proszę bardzo, zmieniać sobie kocioł jakikolwiek, yy, fajny, czy to będzie Atmos, czy Blaze, czy inny, inny po prostu wynalazek, tak? Ale jeśli na przykład mamy kopciucha yy, w czystej kotłowni i nie mamy nic oprócz tego kotła, żadnych odbiorników po prostu ciepła, no to trzeba się poważnie zastanowić nad tym, że najpierw trzeba włożyć bufory, a taki minimalna, minimalna ilość to jest osiemset litrów, ale to naprawdę to będzie tylko yy, za, pracowało zapobiegawczo, czyli po prostu będzie nam pomagało wprowadzać kocioł na wysokie obroty, czyli kocioł będzie w porządku, ale ilość osiemset litrów nie wystarczy nam do yy, zapotrzebowania budynku. Więc trzeba też przemyśleć sprawę, jaką ilość buforów ewentualnie wstawić. Także z mojej strony to będzie wszystko. Myślę, że pomogłem. Myślę, że doradziłem. Nie ma co się rzu- rzu- rzucać z motyką na słońce i nie oglądać yy, po prostu filmów w stylu ja mam taki kocioł, on pracuje i jestem z niego zadowolony. Dlatego, że każda kotłownia jest inna, każdy ma inne zapotrzebowania. No i dlatego trzeba, jeśli nie, nie skupiać się na jednej osobie, która coś takiego ma, tylko warto się y, po prostu poradzić też innych y, Inne osoby, które na YouTubie udostępniają swoje kotłownie. Też warto zobaczyć. Też ostatnio widziałem kotłownię, gdzie jest trzy tysiące litrów bufor. Ja też, raczej trzy bufory po tysiąc litrów. Ja też bym chciał mieć trzy tysiące, ale ze względu na to, że mam zbyt małą kotłownię, udało mi się tylko wcisnąć półtorej litr, półtorej tysiąca litra, ale naprawdę jestem za tym, żeby montować jak największą ilość buforów, bo to naprawdę czas poświęcony na nagrzanie tej ilości wody, czyli mając na przykład trzy tysiące, bym poświęcił więcej czasu, przykładowo na przykład sześć, siedem, nawet do ośmiu godzin bym palił, ale w ten czas miałbym dłuższy okres spokoju i większy zapas mocy, mógłbym bardziej swobodnie sobie planować tym, tym ogrzewaniem. Także z mojej strony to będzie wszystko. Zapraszam na inne filmiki, no ale to już jest sprawa indywidualna. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Do usłyszenia.